Witam serdecznie. Rozwaliłem już wszystko po ulach, tak? Te <clears throat> rodzinki, które robiły ziołomiody, to jedna rodzinka była już z wiosny, miała symptomy grzybolca i teraz też to ma. Ale zadziwiające jest to, że w tej rodzince jest to zawsze i to się dzieje na pewnym stopniu. Tam jest zawsze dosłownie kilka, kilkanaście komórek, które ja zauważę, a nie ma czegoś takiego, że cały plaster jest tym zawalony. Nie? Więc jakoś to te pszczoły, one to ogarniały od zawsze, prawda, tego grzybolca, że ich nie zainfekowało to w 100%. Oczywiście te resztka tego wywaru dzisiejszego, czosnkowo, co? Co to było w ogóle? No ta woda z twarogu. <laughs> Ta woda podtwarogowa i ten. Serwatka. No, serwatka i ta czosnek to ostatnie, co tam miałem, nie wiem, 2,5 litra tego mojego specyfiku, to dodałem do tego 3 kilo cukru i właśnie w tych rodzinkach, co zabrałem im ten ziołomiód, to one są już przygotowane. Właśnie jutro im włożę kwas, ale najpierw im po dwa słoiczki dałem, a rodzinie, która była zdrowa, bo tutaj też stara matka ma symptomy grzyba i tu też są symptomy grzyba, ale one mają tylko tak trochę. Nie? Dziwne to jest też. No, bo one prawdopodobnie one takie są, bo one takie są, takie wyszły te z zimy, paskudy. To one podejrzewam, że miały tego grzybola od zawsze, po prostu. Dlatego też może są takie paskudy z nich. No i tyle. No ale będziemy teraz dawać czadu. Właśnie dzisiaj pan dzwonił, mówi, widziałem ile tego dajesz, mówi za dużo, ale niestety telefon, rozładował mi się telefon, więc za dużo żeśmy nie pogadali. No nie? Za dużo się nie udało pogadać. A tu cały czas walczę na pasiece, właśnie ten ziołomiód muszę, czekam aż mi się wiaderko zrobi suchawe. I jeszcze zlejemy z miodarki, to pokażę jaki ten ziołomiód tam mi wyszedł, prawda? Narobiłem gar. Słuchajcie, wyjdzie tego jakieś 20 kilo. No, jakieś 20 kilo. Te ramki nie były jakoś niesamowicie nabite, tak? Ale korpusy już w miarę ważyły. Nie? No, więc było fajnie. Coś tam zaczęło już nawet mi to zasklepiać. No oczywiście, gdybym mógł ciągnąć to dalej, to bym mógł, no ale też mnie interesowało to, żeby właśnie sprawdzić, w jakim stanie są czerwie tych pszczół. Więc no, a i tak to miało być na ten tydzień właśnie gotowe, więc jak jest, tak jest. Nakropu żadnego nie było. Te pszczoły tylko bazują i wyłącznie na tym, więc no, można było sobie wykręcić to bez obaw, uważam.
No. Fajnie. Ewelina mówi, że w miodarce wyjątkowo fajny kolor wyszedł niby, bo ciemny kolor jest, czyli tak jak pomyślałem sobie, że te liście lipy właśnie zadziałają w ten sposób, że wyjdzie to miód, który będzie raczej w brązowym zabarwieniu, to taki właśnie wyszedł, herbaciany. Tak, że nie jest zgniło zielony, tylko jest herbaciany. No i jeśli chodzi o wydaje mi się, że o ten eksperyment, no to się całkiem udało, tak? Te jeszcze, słuchajcie, jak przekładałem na zimę i w ogóle, to takie spryskałem tym czosnkiem z tą serwatką, że czad. Słuchajcie, czad. <laughs> Te dostały czosnku, bo taka rodzinka, ona mi zrobiła tą maskę, coś tam. Teraz ma się naczynie, to dostały słoik. Nie? Jeszcze na samym końcu. No, opryski się były zrobione wszędzie praktycznie, na różne sposoby. Dostały, każda rodzinka tego ileś dostała, mniej lub bardziej. Czym bardziej wiedziałem, że coś mają ze sobą nie tak, tym więcej dostały czadu. <laughs> Bez szczypania. Faktycznie, tak sobie pomyślałem, że faktycznie, no niektórzy może twierdzić, że dużo daje te dawki tych ziół i tego wszystkiego. No z tym glistnikiem teraz i z tym wrotyczem to mogłem rzeczywiście trochę przesadzić. Ale to ja i tak nie wiem. Uważam, że jest okej, tym pszczołom nic się nie dzieje, chyba że teraz po tych zabiegach zobaczymy za tydzień, co się z nimi stanie. Nie? Na pasiece, słuchajcie, wali sam czosnek. Tutaj stoję i czuję ten czosnek. Już nie tylko na sobie, tylko on jest w powietrzu. Zbliżamy się do tych uli i one normalnie <laughs> walą czosnkiem całe. Wyjątkowo. Pierwszy raz coś takiego robię, że pasieka naprawdę tutaj capi sam czosnek. <laughs> Jest śmiesznie. Przez wylotki wszędzie, gdzie popadło. Było widać, że pszczoły aż się przytrzymały po tym, ale one tam na przykład co? Tam miały przed chwilą oprysk, to widzę, że się ogarniają. Nie? Ale pszczoły, które miały na przykład mocny oprysk, tam dalej, no to one też tak chwilę się przystopowały, ogarnęły i później normalnie zaczęły latać. Nie było jakiegoś, nie ma, ja nie widzę czegoś takiego, że coś jest z nimi tragicznie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to chyba, że po tych czosnkach, albo nie wiem, może w wrotyczach, może w glistnikach, zaczęły skakać do rąk. Trochę. Przy wyciąganiu słoików to nawet te najbardziej, które były łagodne, to też podskakiwały do rąk, więc czymś były rozdrażnione. Nie? No ale to może też na nie dobrze zadziała. Nie widziałem czegoś takiego, żeby były wylotki obsrane, czy coś takiego, czy ramki obsrane, czy żeby tych pszczół nagle było jakoś mało, czy coś, nie zauważyłem czegoś takiego. Tak? Żeby leżały przed wylotkami, coś na dennicy. Nie, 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 nie.
Pszczoły bardzo ładnie się umyły. Właśnie wtedy. No oczywiście nie wszystkie dostały wtedy też ten mega mocny oprysk, ale na najróżniejsze sposoby one tutaj to dostają, tak? Tak. Uważam też, że tym moim psikadełkiem, jak wjeżdżam w uliczki międzyramkowe, to też da się tak zrobić, że normalnie. I on wtedy to tak rozpryszcze, że to też te ramki dostają, prawda? No tak jak mam teraz postawione na dwóch korpusach, no to gorzej z tym górnym korpusem, z tym dolnym. No ale to i tak wścieknie, nie? Jak ja tak leję, to coś tam poleci, te pszczoły się tym przeliżą przymusowo. Nie? Tylko jest kwestia taka, że jak robię oprysk, wersja oprysk to bezcukrowo, całkowicie bezcukrowo. Żeby tutaj nie robiły mi się rabunki, bo jak ja bym to zaczął pryskać sobie na przykład jakoś tam, to zaraz tu by było mnogość os i w ogóle te pszczoły by już latały za tym wszystkim i bo koniec, po opryskach. Więc po prostu robię to bez cukru. A dopiero jak chcę to skarmić, to ładuję wtedy jakąś ilość cukru. I wsio. Nie? Teraz tym rodzinkom, co właśnie ukradłem im ten żarcie właśnie, co robiliśmy ziołomiód, no to one właśnie dostały, no niedużo, tak, ale po kilogramie by wychodziło, tak, tego cukru. To nie jest dużo, ale ja przyjdę tutaj za, nie wiem, przyjdę tutaj za, czy jak będę za 3-4 dni, to znowu dostaną taką daweczkę, prawda? Więc no, nawet jak dostaną sytę, to już i tak zawsze coś z tego będzie. Dobra, słuchajcie, odkażam tam ramki, to się jara mi na całego. Baterii też jest pół, więc też bym chciał tak przytrzymać, że pokażę wam, jak ten ziołomiód leci. No ale czekamy, oglądamy. Pszczoły są uruchomione. One zawsze jak dostaną tego właśnie jakiegoś tam syropka czy coś, to się uruchomią. Na przykład te pszczoły, te 12, te były dzisiaj otworzone, spryskane i dostały futru jeszcze, bo zeżarły całe dwa słoiki. Więc dostały słoik jeszcze tego wczorajszego. I normalnie ten oprysk, co zrobiłem u góry, tu między uliczkami, tym psikadełkiem i tył spryskałem i tak przednią ścianę mocno, nie? Tu pierwszą uliczkę i tak dalej. No to normalnie latają, zbierają pyłek, wszystko jest normalnie. Powiedziałbym, że ten cukier to jeszcze je tam, nie? Rozbudził ten syrop. I ta serwatka z tym czosnkiem i widzę, że krzywdy jakoś nie zrobiła. Tak, bo by było zastopowanie, nie? Całkowite. Już by był koniec. <laughs> No to czyli im to nie szkodzi, uważam. Chyba że na dłuższą metę, albo nie wiem. Ale na razie jest ok. I myślę nawet, że to takie zlanie tych pszczół tym trochę za mocno, to no co?
Rój, jak jednorazowo dostanie deszczu, no to też się wyliże i talala, nie? Tak. Ja ich tutaj nie gnoję, że zdeptam z błotem czy coś takiego, czy je tam pogniotę w tym błocie, co one... Tak, bo pszczoły to jak błoto potrafią się zrobić, nie? Takie, na ziemi na przykład. Więc no to tak nie, no. Tym pszczołom się krzywda u mnie nie dzieje, nie? Tym, że ja tak mocno je spryskam, się wydaje. One zaraz się ogarniają, takie pszczoły. Przecież. No. I wsio. I pszczoły pędzą na tych futrach bardzo mocnych. Tak? Chociaż widzę, że rodzinki, które są przylane tamtymi rzeczami, to trochę słabiej to biorą, ale pożerają. Pożerają, no to tyle, co tam przeliżą, no to przeliżą, trudno. Prawda? Później dostaną inne. Tak, jak tam na przykład stracę z kilo cukru, czy dwa, na te całe moje tutaj wynalazki, że pszczoły czegoś mi gdzieś nie pobiorą, no to dostaną kolejny raz coś innego, nie? No jak ja robię taką rzadką sytę, no to w tym słoiczku tam dużo tego cukru nie ma. Więc to nie jest jakaś przeogromna strata, tylko po prostu za kolejnym razem dostaną znowu coś innego na przykład, albo bardziej słodkie dostaną. <laughs> I też wezmą, prawda? Jak będą już rozrzucone na dwa korpusy typowo, to też te pszczoły biorą inaczej. Nie? A na jednym korpusie to jak są przylane, to już trochę tak słabo. Wiadomo, jak je rozrzucę, to zawsze tam im dam jakieś miejsce czy coś, więc pszczoły chętnie to pobierają, wtedy chętniej. No ale dobra, jest jak jest, nie narzekam. Później jakoś jak ten, jeszcze będzie jeden oprysk, to poprzeglądamy trochę uliki, to wam pokażę, jak pszczoły wyglądają po tym, żeby ktoś nie mówił, że jakiś dramat się z nimi stał czy coś. No nie? No ale to, no, to jeszcze trzeba to porobić, nie? Bo to może jednorazowe takie coś to może nie pomaga, a kilkurazowe no to bardziej. Nie? Pan dzisiaj dzwonił przerażony, że ja tyle tego tam naładuję. Ja nie jestem wcale aż tak przerażony. Jeszcze tym bardziej jeśli chodzi o te opryski, nie? Te opryski to według mnie to mogą być power. Ale jeśli chodzi znowu o podkarmianie, no to może trochę rozwodnić to bardziej. No nie? No tak. No ale to zawsze wychodzi mi jakoś inaczej. Raz zrobię tak, raz zrobię tak. Jak już wiem, że na przykład zrobię coś raz tak i często gęsto coś nie wyszło tym sposobem, no to po prostu już będę omijał na przykład coś takiego, tylko będę robił trochę inaczej. Nie? Tak, żeby brały. I to było to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień z pszczołami. Tutaj już się za dużo nie wydarzy, oprócz tego, że na przykład wywieziemy rodzinki te wieczorem, bo wczoraj mieliśmy je wywieźć i nam się już nie chciało, więc może dzisiaj to zrobimy. Nie? Tak, i to było to wszystko. Jeszcze wam pokażę ewentualnie, jak leci ziołomiód i go posmakujemy. <laughs> I życzę miłego.